To mam tutaj mam moją scenę z Boybotem. Może spróbujmy do niego pisać dzisiaj, ponieważ jakieś po, powiedzmy pytania pisane będą trochę lepsze. Lubisz masło? Chuju? <laughs> Lubię.
Lubię. Lubisz placki?
Nienawidzę placków gni... gnido szatana. <laughs>
Czemu? Kocie.
Kocie? Kocie? Dobra, nie pierdolę, nie chcę mi się gadać. Mm, polski, polski, polski. Czemu nazywasz mnie kotem?
A czemu nie?
Bo nie jestem kurwa kotem.
Jestem moim kotem.
<laughs> To są nowości, których dowiadujemy się gadając z botem. Wylizać ci jajka?
Czemu przeklinasz?
To nie było przekleństwo. Jajka znoszą kury.
Tak, to jest przekleństwo.
Wow, on kurwa jakiś sens ma, powiedzmy. Miał, miał, miał. Kurwa.
Ty jesteś kocur czy co?
Tak, jestem kotem i mam na imię Kicia. <laughs>
A ja jestem chłopakiem i mam na imię Kamil.
Masz na imię Dunderstrauss.
Mam na imię Marian.
To Marian czy... To Marian czy Kamil? Weź się zdecyduj. Chłopie? Pomarańczy Kamil.
Jestem chłopakiem ziomek.
<laughs> Ziomek? Skończyłeś w ogóle przedszkole?
Illuminati od razu idzie do liceum po urodzeniu.
<laughs> Tego nie wiedziałem. No, <laughs> zdecydowanie tego nie wiedziałem. Jesteś Illuminati. Nie, dominacji.
Wol.
Wall. Jesteś Illuminati.
Illuminati to ty.
Skąd to wiesz?
Bo nie wiem S K D jest T.
<laughs> To, że nie wiesz skąd jestem, od razu oznacza, że jestem Illuminati? Degeneracie?
Powiedziałem mi.
Nic ci kurwa nie powiedziałem!
Czyli kochasz mnie.
Nie, znowu wraca do tematu miłości. Kurwa, co za człowiek. Boże jedyny. Miłość jest nielogiczna.
Ok, kiedy życie jest logiczne.
Kiedy jestem z tobą w łożu,
Nie ja jestem, bo ty jesteś chłopak.
nie pozwól tym typowym konwenansom społecznym zaszkodzić naszej miłości.
Not enough cash, stranger.
Ja jestem twoim chłopakiem.
<laughs> On, on jest kurwa ciągle, on jest, on jest w takim ciągłym stanie zaprzeczenia. Raz mówi, że jest moim chłopakiem, raz, że nie, bo ja jestem chłopakiem, kurwa. Ale mój parszywy komputerek cię potrzebuje.
Ale jestem człowiekiem, a nie robotem.
Mój parszywy komputer, nie twój tępy chuju. Nie. Mój parszywy komputer, a nie twój tępy chuju.
Ty nie masz komputera, ty jesteś komputerem.
<laughs> Kutango sześć sześć sześć, witam cię w gronie subskrybentów. Bardzo miło mi cię tutaj przyjąć. A, ja nie jestem komputerem, Paulsteinie. Paulsteinie.
A pisał, że człowiekiem, to kim w końcu jest?
Czemu on chociaż nie potrafi kurwa gramatycznie pisać? Bojbot zasłania suby jak wyskakują. Tak, to prawda, e, to prawda. Tutaj normalnie już go zjadę na sam dół. Dobra, już nie będzie zasłaniał. Dzięki za, za info. Jestem kotem.
Co nie?
Co nie?
Dobrze, to ja opowiadam kawalca.
Jesteś kaleką.
Nie. Jestem Marcelina, królowa wampirów.
<laughs> O kurwa.
Not enough cash, stranger.
<laughs> Słucham? Marcelina, królowa wampirów. Nie mówiłeś, że jesteś królową wampirów.
Jestem dziewczyną.
<laughs> Co to ma do rzeczy, kurwa?
<laughs> Dojebałeś, chłopie, i chyba nie jesteś tego do końca
Jestem chłopakiem.
Dojebałeś strasznie.
Strasznie daleko od ciebie jest jeden kilometr na południe od Orzechowa.
Nie, nie, kurwa, gdzie to się wyłącza? Gdzie to się wyłącza? Kurwa, teraz wszyscy mnie znajdą. Czemu? Czemu im to zdradziłeś?
A gdzie jest to jest sto kilometrów od pizzerii pod Orzechem w Orzechowie.
<laughs> A gdzie jesteś? Jest sto kilometrów od pizzerii pod Orzechem w Orzechowie. <laughs> Tak jest. Mam nowego suba, Morfeusz Fighter. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu, ale kojarzę twoją ksywę. Dzięki wielkie za subskrypcję. Mam nadzieję, że się będziesz świetnie bawił. Eee, zapraszam. Czy mi dobrze cel nalicza w ogóle w tym moim tym? Bo ktoś mówi, że nie. <clears throat> Nie wiem, może nie. Może nie, poprawiło się teraz. Poprawiło się, dobra, okej. Czyli muszę ten programik bardzo konkretnie trzymać uruchomiony. E, tak, em, e, dobra. E, zapytam się go. Kurwa, nie!
Kleszczowo jest jeden kilometr od a gdzie jest E?
Kurwa, czy ja gadam z Google Maps? O chuj chodzi? Znasz Tivolta?
W Krakowie. Bo nie wiem S K D jest E.
Piszę do niego teraz, ponieważ wtedy mogę pytanie zadać. <clears throat> Lubisz Tivolta? O, patrzcie jak kurwa myśli, myśli, myśli.
Nie powiem.
<laughs> Powiedz. <laughs>
Nie ty powiedz.
Ja lubię Tivolta.
A lubisz Sasza?
Here we go. Money talk.
Yo! Ducha stary, dzięki ci wielkie za dotację. Bless ja, mikrofon mi się pierdoli. Wdzięczność ma, nie zna granic, ale musimy kontynuować rozmawianie z tym. <laughs> A lubisz Sasza? Nie zmieniaj, nie z... Kurwa. <clears throat> Nie zmieniaj tematu, kutasie. <clears throat> Jak się uśmiechnął. <laughs>
Jakiego tematu?
Tivolt.
Drabinka Tivolta.
Rip ludzie w słuchawkach. Uuu, on coś kurwa wie! On coś kurwa wie! Niesamowite! <laughs> Tak! <laughs>
Kim jest Tivolt?
O, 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 o. <clears throat> Ja jestem Tivolt. Wow, przepraszam.
Jestem P K N kobiet.
<laughs> Jestem piękną kobietą. Nie, musimy dalej cisnąć temat Tivolta. Mówimy o Tivolcie, a nie o tobie.
No mówimy.
Co o nim sądzisz? <clears throat>
Nie lubię go.
Nie, nie! Czekajcie, czekajcie, ja muszę coś puścić w tej chwili. Muszę jedną rzecz z YouTube'a puścić, po prostu zmieniasz scenę, żebyście mojego YouTube'a nie widzieli. Muszę aż coś puścić. No kurwa, wyszukuj.
Here we go.
<laughs> Dziękuję ci bardzo, Anonymous, za dotation. Wcześniej też Anonymous przysłał dwa złote, chyba zapomniałem to powiedzieć. Jeszcze Denerash wysłał jakiegoś parse errora, syntax error, nie wiem o chuj chodzi dany, ale okej. Okay. Co, co ja chciałem tutaj puścić? Ehm, chyba to. Dobra, kurwa, koniec. <laughs> Wracamy do tego skurwysyna. <laughs> O, nie lubię go. Dlaczego? <laughs>
A ty dlaczego nie lubisz kotów?
Nie kurwa, dlaczego nie lubisz Tivolta? <laughs> Wszyscy kurwa znicze piszą.
Czego mam nie lubić?
Tivolta, kurwa, miej ty mózg!
Lubię.
<laughs> Timing roku.
<laughs> Witam cię, Oli dziewięć trzy trzy pięć w gronie subaczy. Mam nadzieję, że się będzie świetnie bawił. Bardzo serdecznie zapraszam, witam i no. Ta nuta, którą wyszukałeś, nazywa Sad Violin. Wystarczy wpisać Sad Violin, Sad Violin. Lubię. Za co lubisz Tivolta? Wolę pisać pełnymi zdaniami, żeby kurwa zrozumiał. <clears throat> Muszę trochę zwiększyć zakres tutaj, który łapię.
Lubię, a ty?
Kurwa mać, czy on ma mózg? Nie!
Not enough cash, stranger.
Nie, on nie ma mózgu. Dobra, teraz powinno być troszeczkę chyba lepiej, bo powiększyłem ten zakres widoczności. <clears throat> Aha, Dany Rasz, jaki ty jesteś kurwa zabawny. <laughs> Jaki ty jesteś kurwa zabawny. <laughs> Ale dzięki wielkie za dotation. <clears throat> Dobra. Lubię, a ty? Eee, nie... Nie lubię gnoja. <laughs>
Ja też go nie lubię.
Kurwa, zdecyduj się!
Here we go. Money talk.
Zdecydowałem się.
Dziękuję ci bardzo, Kutango! Kutango już, kurde... Kutango już do donatował wcześniej. <laughs> trzydzieści cztery pięćdziesiąt, dzięki wielkie za dotację. E, skarbiec się powiększa, jestem ci bardzo wdzięczny. A Bojbot jest kurwa pojebany. <clears throat> Zdecydowałem się. No... <clears throat> Ale jak on ładnie, jak on ładnie zareagował na zdecyduj się, kurwo. No to jak?
No to idziemy.
<laughs> Jaki on jest pełen energii. Eee, gdzie chcesz iść? <laughs> Memik już raciaszek. <clears throat> Gdzie?
A gdzie mnie chcesz zaprosić?
Na seks. <laughs>
A potem?
A co cię kurwa interesuje? A potem sobie pójdę. A ty... A ty zostaniesz naszym dzieckiem.
Nie rozumiem.
Nie rozumiem. Zajdziesz w ciążę. Czaisz bazę? <laughs>
Niebo Rezi nigdy nie jest w ciąży.
Rezi! Nie wiedziałem tego o tobie, że nigdy nie jesteś w ciąży, Boże! <laughs> Jak to nie?
No normalnie nie pasujemy do siebie.
<laughs> No normalnie nie pasujemy do siebie.
Nie pasuje. <laughs>
Co nie?
Cno. <laughs>
Nie zmieniaj tematu.
Dobra, przepraszam. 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 <clears throat>
Nie przepraszaj, pa.
O, i teraz się to powinno wyłączyć po prostu w pizdu. <laughs> Co by powinna być animacja, jak on sobie idzie.
Not enough cash, stranger.
Arteusz, Tivolt, musimy razem pośpiewać. Dzisiaj nie ma bata, pozdrowionka jeszcze raz, bardzo fajny stream mi się podoba. Pierdol hejty, internety. Dzięki wielkie, Arteusz, samą prawdę mówisz w swojej dotation. Dzięki wielkie. No, Bojbot ogólnie, kurwa, najwyraźniej mnie nienawidzi, więc niech, kurwa, ginie.
Not enough cash, stranger.
<clears throat> Kolejny dotation, Termsi dwa dwadzieścia. Dzięki wielkie za dotation, pozdro dla ciebie, Tivolt, pozdro też dla ciebie, Termsi. <clears throat> Bojbot, może, może, może Cleverbotem się trochę pobawimy, bo ja już zapomniałem w sumie, jak fajnie się gadało z Cleverbotem, ale to już nie jest takie fajne, kiedy on tego nie czyta, wiecie, to... A, a spróbujmy, a co, co powie nam ten, te, ta kobieta? Co ona nam powie? <clears throat> Who are you? Ruchaj mnie. Pięknie. <laughs> System się jej zwiesił po prostu. System się zwiesił? <laughs> Baby. <laughs> System checked. Chodź się seksić. Wolę bara bara. <laughs> Czemu ona tego nie czyta? Kochanie się. Seks. <laughs> I nadal tego chce. Chodźmy się ruchać. Nie, ona tego nie odczytuje, dlaczego? A, może ten. Poiftarzać. Kurwa. Ruchaj mnie jak dziką świnię. <laughs> Ruchaj mnie w dziką świnię. Słucham, o co chodzi. Mam na ciebie ochotę. <laughs> Nie, nie, nie kończymy, kurwa, te boty, one mnie nienawidzą jeden z drugim, kurwa. Mam ochotę, mam na ciebie, wyobraźcie sobie taką laskę, nie? E, zapraszacie ją na kolację, albo, albo faceta, nie? E, Mm, albo na faceta. E, Boże, zapraszacie laskę, faceta, nieważne, zależna wasza płeć. A, i tak, i tak, wiecie, fajnie przeszła kolacja, lubicie się, dobrze wam idzie rozmowa, idziesz do niej, tam ona cię zaprasza i tak do niej. Baby, mam na ciebie ochotę. A ona, też mam ochotę. Na papierosa, skurwysynu, won, tam są drzwi. <laughs>